Hejka kochani, witam Was na już drugim odcinku na tym kanale i dzisiaj chciałabym omówić z Wami rekrutację na program Flex, którego jestem finalistką. Um, program Flex, czyli Future Leaders Exchange Program, jak już zapewne wiecie, jest to e, program finansowany przez Departament Stanu Stanów Zjednoczonych i oferuje darmowy pobyt w U S A na rok. E, dzisiaj omówię pierwszą część rekrutacji, która już się zaczęła pierwszego sierpnia, a skończy się dziewiętnastego września i składa się z trzech esei oraz e, testu języka angielskiego. Najpierw omówię, kto może uczestniczyć w rekrutacji na program Flex. E, tutaj wyświetlę Wam kryteria, które należy spełnić, e, z czego to są kryteria na właśnie, em, tegoroczną rekrutację. E, ten wiek szcz-, w szczególności, e, może się zmienić w przyszłych edycjach, ale to chyba wiadome i reszty punktów raczej nie trzeba tłumaczyć. Sama rekrutacja jest online i link do niej podam poniżej. Em, s-, macie na nią dziesięć dni od otwarcia dokumentu, więc, e, polecam po prostu sobie znaleźć taki czas, w którym po prostu nie pojedziecie na jakieś na przykład wakacje albo coś, żeby po prostu się skupić na, e, wykonaniu jej. Em, I rekrutacja składa się z takich pytań o na przykład szkołę albo wiek, em, no takich pytań potwierdzających te kryteria, o których mówiłam wcześniej, oraz składa się z trzech esei na takie pytania interpersonalne, na przykład jaki jest Twój największy sukces, albo, e, dlaczego w ogóle chcesz jechać do Ameryki, em, więc są to pytania dosyć łatwe. E, eseje się też pisze po angielsku i są do, mają limit trzystu słów. Em, oraz, em, poprawność gramatyczna w tych esejach nie jest oceniana, więc jak się martwicie, że zrobicie jakieś błędy, no to się nie martwcie po prostu. E, ważne jest po prostu, żeby nie kłamać na pewno, bo to po prostu wyjdzie na jaw i ważne jest no, po prostu przekazanie tego, co się chce przekazać. Em, a ja też polecam przed, e, otworzeniem tego dokumentu zrobić sobie na kartce właśnie tak odpowiedzieć na pytania, na przykład no dlaczego w ogóle chcę jechać do Stanów, jakie są właśnie mocne strony w tej rekrutacji, dlaczego akurat mnie powinni wybrać, e, żebyście byli tak przygotowani bardziej do napisania tych esei. I jak już wyślecie ten dokument, to przyjdzie Wam na maila, e, test z języka angielskiego. E, trwa on piętnaście minut i, em, myślę, że nie musicie się go obawiać, ponieważ jak napisaliście już te eseje w języku angielskim, no to raczej nie będziecie mieli z nim problemu. Em, no jak mówiłam, on jest krótki, a dopiero język angielski będziecie używać w drugiej części rekrutacji, czyli rozmowach rekrutacyjnych, które już odbędą się stacjonarnie, e, i będą około października, listopada, e, czyli wtedy, kiedy przyjdą wyniki, czy dostaliście się już do półfinałów, czy jednak nie.
Ale o drugiej części rekrutacji, czyli półfinałach, e, opowiem w następnym filmiku. A ja Wam bardzo dziękuję e, oraz mam nadzieję, że em, no, podobało się Wam ten filmik, że dużo się nauczyliście i że odpowiedziałam na jakieś ewentualne pytania. Jeśli jeszcze macie jakieś właśnie zapytania, to możecie je em, napisać albo w komentarzach, albo napisać do mnie prywatnie. Wszystkie linki będą w opisie filmu. Em, a ja za Was trzymam kciuki em, i powodzenia!